Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mister Kaczka i jestem właśnie w grze FIFA 13, jak widzicie. I dzisiaj zaczniemy sobie nową serię, której chyba jeszcze nie ma na polskim YouTubie, więc zobaczymy, jak ona w ogóle będzie przebiegać. Wybieramy sobie karierę zawodnika, Liga Stany Zjednoczone, a jak tu kluby? LA Galaxy, dość dobre. LA Galaxy jest. Dobra, ale tą ligę sobie odpuśćmy. Anglia and Power League. Jest taki z najsłabszą obroną. Zaraz się dowiecie dlaczego. Chcę wybrać klub z najsłabszą obroną. Dobra. Oczywiście legendarny. Pobierz najnowsze. Dobra. Stworzymy sobie, nazwiemy ją Marcin, bo tak mam na imię. Nazwisko. Nie żaden Raven, tylko albo Mister, albo Kaczka, bo Mister Kaczka. A nazwę Kaczur, żeby inaczej było. Komentarz brak. Numer stroju oczywiście jedyneczka. Kraj. Nigdy nie inny jak Polska. Luty trzeci. W tym miesiącu się urodziłem. Fryzurkę sobie wybierzemy tylko. Krótkie. Nawet wiem już jakie. <laughs> Kręcone nie. O, schludny jeżyk jest fajny. Kolor włosów. Damy sobie rodzaj zarostu. Więc sobie dokładnie ogolony. A, damy. Będziemy się golić. Kolor zarostu. Dobra, resztę tam srać. Teraz się zdziwicie. Teraz dlaczego ta seria jest wyjątkowa? Bo zagramy se bramkarzem. 1,95 m. 80, 81 kilo. Lepsza noga prawa. I dobra. Dalej.
Uch, ale muza. Pewnie was zastanawia, dlaczego mówię tak cicho. Jest teraz godzina coś koło drugiej w nocy. Dobra, stworzymy sobie nowy plik. Nazwiemy go będziemy srać w poduszki. Dobra, nie miałem lepszej nazwy. Z kim sobie grałem pierwszy mecz? Uff. Zaraz wam wszystko wyjaśnię, skąd pomysł na serię i w ogóle. Oczekiwania na sezon 6,2. Dobra, już to widziałem, bo już próbowałem zrobić tą serię. Kto? Kto w naszym klubie? Kerbrat. Nie znam. O, Lewandowski do Tottenhamu. Ciekawe, ciekawe. Wiem, że teraz... A, kraju reprezentacji Polski. A, zarąbiście. Chciałbym być w reprezentacji. O, Higuain do Tottenhamu. No ciekawy. Duży plus dla Tottenhamu. Środek tabeli. Chociażby klub chociażby będzie miał nowego zawodnika. Kowy pomocnik, sorry za ziewnięcie, którego ojczyzna to Anglia. AFC. Umowa opiekowa. O Boże, to jakiś cienias. Żal. Jakiegoś cieniasa będziemy mieli. Ciekawe, czy uda nam się do Premier League dojść. No, nie sądzę. Dobra, zagrałem sobie meczyk, wszystko wyjaśnię, już to wyjaśniałem. Ustawienia dobrze. Dobrze. Fajnie, fajnie. Kontrolowany będzie kaczka. A więc, skąd pomysł na taką serię? Pomysł na taką serię stąd, że wchodzę na ten mój zasrany kanał, który jest tak słaby jak... Ups, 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 trochę za głośno, za głośno. Nie chcę, żeby mnie zagłuszało. Dobra, dam sobie na trójeczkę.
O dobra, tak będzie dobrze. Albo nie. Jeszcze trochę za głośno. Dam na 2 wszystko. Uznam, że za cicho to dam. O dobra, tak będzie dobrze. A więc pomysł jest wzięty z mojej głupiej głowy. Wchodzę na ten mój kanał, ten cieniarski kanał. Patrzę na tych moich 12 widzów, tych 160 wyświetleń. Sobie myślę, kurde, co ja to w ogóle robię? Po co mi w ogóle te konto? Ale chwilę później patrzę się na ten mój żałosny filmik z Minecrafta i sobie myślę, no nie wiem. I postanowiłem, raczej no myślałem, myślałem, główkowałem, aż w końcu wpadłem na pomysł nagrania jakiejś innej gry niż Minecraft. Patrzyłem się na tą moją półeczkę z grami. No i uwidziałem w końcu tą Fifę. Sobie pomyślałem, czemu nie? Oj, oj, oj. I tak sobie myślę, myślę, co by z tej Fify nakręcić? Wchodzę, szukam jakichś filmików, patrzę się na karierę menadżera. Patrzę, dość dużo tego jest, no kurde, no. Nie pójdę za większością, nie będę nagrywał. Nie będę zaśmiecał YouTube'a, chociaż już i tak zaśmiecam Minecraftem. No więc pomyślałem sobie, no to nagrywamy coś innego. No to biorę, wchodzę na filmiki, chyba znalazłem chyba Jacoba. Spodobały mi się jego filmiki, zostawiłem oczywiście suba, ale innym kontem. Potem weszłem, znalazłem chyba w polecanych u Jacoba, czy jakoś tak Lacha. No i później, jak zobaczyłem Lacha tam, zobaczyłem tam jego filmiki z Ultimate Team i w ogóle zauważyłem Deruni, chyba się nazywa, no jakoś tak. I u niego właśnie zauważyłem tryb kariery jednego zawodnika. Tryb ten grał napastnikiem.
No to wchodzę. Wchodzę na filmiki z kariery napastnikiem. Patrzę, kurde, no coś dużo tego. Dobra. Szukamy dalej. Wchodzę na tryb kariery pomocnikiem. Fuck, tego też jest dużo. Dobra. Wchodzę na tryb bramkarzem, patrzę. Tylko dwie serie. To jeszcze rozpoczęte. I w tych dwóch seriach były nakręcone tylko po jeden, dwa odcinki. O. Se myślę, jak tego jest tak mało, to może. Patrzę na wyświetlenia, jak to interesuje widzów, a tu nagle co najmniej 60 tysięcy wyświetleń. Se myślę, kurde, może was tak jakoś przyciągnę do mojego kanału. Oj, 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 uch, ale fart. Jaka bania szła. Dobra, mniejsza z tym. I tak pomyślałem, no to dobra, to może spróbuję. I kręciłem raz. Próbowałem drugi raz. Potem próbowałem właśnie dzisiaj. Znaczy no, dzisiaj próbowałem drugi raz kręcić, ale zapomniałem włączyć program Audacity. No i tak właśnie nie zapisałem dźwięku. I to było w ogóle już nie było co myśleć o tym. I strzał. Aj. No i dobra, jakoś spróbujemy. Zobaczę, ile was zobaczy ten filmik, czy jest w ogóle sens kontynuacji tej kariery. Ale nie, nakręcę jeszcze całą tą serię. No to chcę być chociaż chcę chociaż pierwszy na YouTubie nakręcić serię, taką pełną serię z trybu kariery bramkarzem. No i w ogóle rzeczy, które wymyśliłem, nie? Wymyśliłem sobie w tej mojej głupim łbie, że powrócę na YouTube'a, że będzie dziennie co najmniej jeden filmik. No a więc będzie. I wymyśliłem sobie tak. Będzie na kanale chyba 6 serii. Jedna no to seria z Call of Duty Modern Warfare trójki. Już stara gra, ale no krótka seria to będzie. Z Rejzem. Jak Rejz będzie chciał, chociaż on też na swoim kanale wspominał, że chce ze mną serię nakręcić. Oj, oj, oj. Było blisko. Kolejna seria. Minecraft Survival Games. Jeden odcinek już nakręcony, tylko wrzucić. Kolejna to Minecraft Skyblock na serwerze Peacha. Z takimi dwoma edami, trzema. Też właśnie w nich jest Race, o którym już wspominałem. Jeszcze też jeden odcinek nakręcony.
Kolejna seria Minecraft. Też z Minecrafta. Ale to chyba była seria, nie pamiętam, jak ona się już nazywała, kiedyś kręciłem taką serię na moim kanale. O, Kacze Przygody, właśnie. No to odnowię tą serię. Nakręcę z niej nowe odcinki. I myślę sobie, te Kacze Przygody dość fajne były, budowałem tam nawet fajne rzeczy. Więc to będzie kontynuowane. I to chyba z 10 osobom się podobała ta seria. Więc i tak już jest do mnie, to to jest sukces. Więc ta seria będzie na moim kanale. I kolejna z FIFA oczywiście. Kariera bramkarza. Kariera menadżera. To na tyle z FIFA. I to na razie na tyle z wszystkimi seriami w ogóle. Jak FIFA się przyjmie na moim kanale, to może jeszcze Ultimate Team. Ale to zobaczę sobie. Ja nie jestem dobry, bo muszę sobie zakupić taki kabel do pada. Bo teraz aktualnie gram na klawiaturze, a na klawiaturze mi strasznie kiepsko idzie w FIFA. Uuu, co tak gwiżdżą? Się nie spodobało. Muszę zacząć w końcu profesjonalnie kręcić. I może jakieś takie, nie wiem, mapy Escape z jakimiś youtuberami, jak się zgodzą. Wiem, że Minecraft Blow obiecywał zawsze swoim widzom, że będzie z nimi nagrywał. Więc może mi się go jakoś uda namówić. On jest dość taki spoko. Minekusim z Call of Duty Modern Warfare. Raz czy dwa razy już z nim grałem. Ale to zobaczymy jeszcze. Może jeszcze ktoś tam. Nie wiem, może jeszcze z Kusimem z FIFA, jak się zgodzi. On jest też dość spoko, taki dla swoich widzów. 76 minuta, 0-0. No, będzie jakiś strzał, taki porządniejszy w końcu. I teraz, może. Ajajaj. Dobra, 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 lecisz. Ziomek, strzelaj. Uuu, ale było blisko. Będzie kontuzja. Ajajaj, faul. To może być groźne, chyba, szpaku chciałeś powiedzieć. Nie wiem, czy będziecie mnie dobrze słyszeć. Ostatnio widziałem taki dość fajny poradnik, więc będzie dość głośno mnie słychać.
Uuu, ale była bomba. Byłoby okno. Widziałem już po tej linii czerwonej, że to będzie okno. Się bałem. Dobra. Super ofensywny, a w defensywie stoją. Powodzenia. Ale cioty. Ci z mojej drużyny. Zobaczę, jak to będzie w ogóle wyglądać. To, co teraz nakręciłem. Będę musiał... A, i kolejna sprawa to jest intro, które będę musiał zrobić. Złapię z tą piłkę, żeby sobie ocenę podwyższyć. O, już! Ustawienie się. No, doskonała interwencja bramkarza, dziękuję szpaku. Ale debil. To miało być, on miał to ten, podać do tamtego, tamten by se strzelił na pustą. Koniec meczu. Dobra. W ogóle spotkanie bez emocji. Zobaczymy, jaką ocenę dostaniemy. O, 8-1 w pierwszym meczu. Ładnie, ładnie. A więc to powinno być na dzisiaj tyle. Tak jak to gadają u nas górnicy, szychta. Znaczy no koniec szychty. A więc zapiszemy sobie jeszcze. Piękny zapis, będziemy srać w poduszki. A więc to już będzie koniec na dzisiaj. Żegnam się z wami. Na razie.